Dzisiaj dowiemy się kilku rzeczy na temat rozgwiazd. Co ciekawe, o niektórych z nich mogliście nie mieć pojęcia. Zaczynajmy. Zacznijmy od zdobycia rozgwiazdy. Siup. Ciu. I powraca jego rozgwiazda. Po co te karty? No! No, mamy już rozgwiazdę. Pierwsza rzecz to, w jaki sposób rozgwiazdy się poruszają. Żeby się dowiedzieć, musimy odwrócić rozgwiazdę i popatrzeć tu, w zbliżeniu. Czy widzisz te grzybopodobne wyrostki? To są nogi rozgwiazdy. Nóżki rozgwiazdy występują tutaj w postaci malutkich tubek, podobnych do przyssawek ośmiornicy. Rozgwiazda wypycha te nóżki, wypiera się nimi, jedną odpycha do tyłu i wtedy ta noga z tyłu przechodzi do przodu, dzięki czemu rozgwiazda idzie. Jednak jak rozgwiazdy jedzą? Oczywiście, z tego co kiedyś myślałem, jedzenie jest przenoszone w nóżkach do buzi znajdującej się tu po środku, gdzie rozgwiazda rozkrusza na przykład małża, używając jej zębów. Jednak to nieprawda. Rozgwiazdy nie mają zębów. A więc jak rozkruszają muszle ślimaków czy małży? Jeśli przyjrzymy się tutaj w tym miejscu bliżej, zauważymy odpowiedź. Jakbyście się przyjrzeli, tutaj możemy zobaczyć małą dziurkę, bo jest to buzia rozgwiazdy. Jednak tutaj widzimy kolejną dziurkę. Tą dziurką rozgwiazda wysuwa poza ciało, wręcz wypycha poza ciało swój żołądek, otwiera go i wciska małża bądź inne zwierzę prosto do żołądka, który potem wraca na swoje miejsce. Bardzo niesamowite.
Zobaczmy teraz, jak rozgwiazdy widzą, gdy się poruszają. Czy one w ogóle mają oczy? Każdy zapewne by pomyślał, że oczy rozgwiazdy znajdują się gdzieś tutaj, w tej części, w górnej części ciała rozgwiazdy. Jednak nie. Zobaczcie na każdy koniuszek ramiona. Jak już mówiłem, na samym koniuszku ramiona w zbliżeniu można je dostrzec. Zobaczmy teraz je. Czyli zobaczmy oczy rozgwiazdy. Typowo znajdują się tu. Widzicie ten mały okrąg? To jest oko rozgwiazdy. Lepiej widać je pod wodą, jednak znajduje się po prostu tutaj.
Chcesz popić wodę?
Tutaj widać je lepiej. Malutka kuleczka po środku. Tak rozgwiazdy widzą. Ale jak nadmuchują swoje małe nóżki? Każda rozgwiazda ma jedną wspólną cechę. Na pierwszy rzut oka jej nie widać, jednak gdy zobaczymy to, widać tą plamkę. Ta plamka to w rzeczywistości mała dziura, podobna do cukierniczki, która jest po brzegi wypchana gąbczastym materiałem. I właśnie tą dziurką rozgwiazda zasysa wodę i nadmuchuje swoje małe nóżki.